Cześć, z tej strony DMtrips. Dziś wraz z moim gościem, topowym Dychmanem, przedstawimy wam 40 oszałamiających ciekawostek o koronawirusie, o których na pewno nie słyszeliście. Jeżeli natomiast tak, to podzielcie się tym z nami w komentarzu. Zapraszam do odcinka. Wyodrębnia się cztery rodzaje koronawirusów. Alfa, beta, delta oraz gamma koronawirusy. Czy wiedzieliście, że nosicielami poszczególnych gatunków koronawirusów są ssaki, w tym ludzie? U ludzi koronawirus może powodować infekcję układu oddechowego, a ich przebieg bardzo rzadko skutkuje śmiercią. Czy wiedzieliście, że koronawirusem zakażamy się podczas kaszlu, kichania lub mówienia? Około 3,4% potwierdzonych przypadków koronawirusów było śmiertelnych, podczas gdy w przypadku grypy jest to poniżej 1%. Co ciekawe, koronawirus nie przenosi się tak szeroko jak grypa. Czas utrzymywania się koronawirusa na powierzchni zależy od wilgotności i temperatury powietrza. Czy wiedzieliście, że psy oraz koty nie przenoszą koronawirusa? Należy jednak pamiętać, żeby myć ręce po głaskaniu tych zwierząt. Wirus może przenosić się na różnych rzeczach, na przykład pieniądze, przyciski w windzie, telefony. Objawy koronawirusa pojawiają się między 2 a 14 dniem zakażenia. Najczęstszymi objawami choroby przez koronawirusy są duszności, kaszel, gorączka oraz problemy z oddychaniem. Czy wiedzieliście, że nie zaleca się noszenia maseczek ochronnych przez osoby zdrowe? Maseczki chronią osoby zakażone. Witaminy czy wyciągi roślinne nie mają wpływu na to, jak nasz organizm zareaguje w kontakcie z koronawirusem. Picie alkoholu nie chroni przed wirusem. Alkohol jedynie obniża odporność organizmu. Czy wiedzieliście, że najbardziej narażone na rozwinięcie choroby i zgon są osoby starsze, z obniżoną odpornością, której towarzyszą inne choroby, w szczególności przewlekłe? Zazwyczaj choroba przebiega u dzieci łagodnie, nie znaczy to jednak, że nie zakażają się wirusem. Statystyki wskazują, że wśród osób ciężko chorych jest więcej mężczyzn. Czy wiedzieliście, że nie wolno przyjmować żadnych suplementów diety bez badań i konsultacji z lekarzem, gdy podejrzane jest ryzyko zarażenia koronawirusem, gdyż ich nieprawidłowe przyjmowanie może być szkodliwe dla zdrowia? Emeryci i renciści, tak jak wszystkie inne osoby, unikają dużych skupisk ludzi. Najczęściej zostają w domu. Czy wiedzieliście, że zalecane jest zachowanie co najmniej metra od osób, które kaszlą lub kichają? Koronawirus spowodował rewolucję w publicznych placówkach. Wszędzie zaczęło pojawiać się mydło w toaletach. Koronawirus nie nawiązuje do słynnego piwa Korona. Koronawirusa nie da się złapać w rękę, zamknąć w puszce czy spróbować językiem. Jest tak mały, że nie widać go gołym okiem. Czy wiedzieliście, że koronawirus powoduje parokrotnie większe zyski sklepów spożywczych? Ludzie od razu rzucają się do nich, żeby czym prędzej coś kupić. Gdy dotkniecie czegoś, co miało kontakt ze śliną osoby zakażonej, a potem dotkniecie swojej twarzy, czyli okolic nosa, oczu, uszu i ust, możecie się zakazić. Zalecamy uważać. Czy wiedzieliście, że podczas epidemii w sklepach musi przebywać mniej osób niż normalnie? Przyczyną jest zmniejszenie ryzyka zarażeniem się. W sklepach pojawiły się specjalne kartki z informacją o tym, aby uważać na tych, którzy kaszlą lub kichają. Nie oceniaj książki po okładce. Podczas epidemii koronawirusa można spotkać osoby w maskach, które są zdrowe. Wcześniej już powiedzieliśmy, dlaczego nie warto tak robić.
Z racji panującej epidemii ludzie potrafią nawet wystraszyć się zwykłego kichnięcia. Podczas epidemii koronawirusa zostało odwołane wiele zajęć, m.in. w szkołach, na uniwersytetach czy w przedszkolach. Koronawirus spowodował odwołanie wielu wydarzeń publicznych po to, żeby ludzie się nie zarażali. Najczęściej kupowanym produktem podczas epidemii koronawirusa stały się makaron, ryż, kasze, konserwy, papier toaletowy oraz środki higieny osobistej. Przez epidemię koronawirusa nie da się zjeść w żadnym lokalu gastronomicznym. Takowe mogą tylko funkcjonować na wynos. Koronawirus nie jest w stanie być wysłany w paczce. Przy wszelkich zamówieniach na odległość nie zarazimy się nim. Epidemia spowodowała częstsze występowanie rękawiczek oraz worków przy pieczywie w sklepach. Koronawirus od końca to Surivano rok. Koronawirus wielu osobom pokrzyżował plany. Na przykład rodziny w czasie pandemii nie mogą udać się za granicę. Koronawirus w podziale na sylaby brzmi następująco. Koronawirus. Koronawirus ma szansę być jednym z najbardziej nośnych tematów w 2020 roku. Zalecane jest rozmawiać przez syntezator mowy. Możemy niestety kogoś zarazić koronawirusem nawet podczas zwykłej rozmowy. Żaden z youtuberów nie poleca koronawirusa. My też.
Podczas epidemii koronawirusa występuje koronawirus.
To już wszystkie ciekawostki na dziś. Znacie jeszcze jakieś ciekawostki na temat koronawirusa? Podzielcie się z nami w komentarzu. Zostawcie także lajka oraz subskrypcję z kliknięciem w dzwoneczek, aby być na bieżąco i nie przegapić następnego odcinka. Jeżeli ten materiał wam się spodobał, możecie go także udostępnić na swoich mediach społecznościowych. Dzięki, siema!